Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie. Zapraszam Was do oglądania filmu z dnia dzisiejszego. Jeszcze nie wiem, co będę robić, zresztą w sumie jak standardowo. Tak naprawdę zastanawiam się nad tym, co robię, że jak edytuję dla Was vloga, bo mam wrażenie, że ciągle mówię, że nie wiem, co mam robić, a później nagle tysiące rzeczy mam do zrobienia. Tak więc tak. No to miałam poćwiczyć, nie poćwiczyłam, ale się ogarnęłam, pomalowałam i idę do sklepu po chleb. No ale tak myślę, że jak nie poćwiczyłam, to przejdę się okrężną drogą <laughs> 5-minutową, żeby chociaż się poruszać troszeczkę. Pogoda jest mocno średnia, miało być 30 stopni, w sumie dalej zapowiadają 30 stopni w Krakowie, natomiast no jest pochmurno i niby 20 stopni jest, ale powiem Wam, że jest sierpień i naprawdę czuć, że już idzie jesień. I to jest straszne, naprawdę to jest straszne, było tak mało ciepłych dni, że ja jeszcze nie mogę w to uwierzyć, że już jest jesień i strasznie mi szkoda jest tego, że nie mogłam nacieszyć się na tyle tymi ciepłymi dniami, na ile chciałam, ponieważ no bardzo krótko to trwało w tym roku. Tak więc nie cieszę się z jesieni i mam nadzieję, że jeszcze będą ciepłe dni. Chociaż no poranki i noce już na pewno będą chłodne. Tak więc tak jak mówię, zapraszam Was do oglądania dalszej części filmu. Pokażę Wam tam parę rzeczy, które sobie kupiłam dzisiaj. Co mam na nosie? No nic, nie wiem. Cerę mam dzisiaj taką średnią, tak jak mówię, no okres mnie dopadł, więc no tak to właśnie wygląda. Ale dzisiaj muszę trochę posprzątać, bo jutro jest dzień, w którym idziemy z Mikołajem do szczepienia. No i tak naprawdę nie będę nic robić. Teraz właśnie patrzę, że niby słoneczko wychodzi, ale no chmury są. I tak jak mówię, no taką jesienią zalatuje, ale dzisiaj w sumie i tak mam dobry dzień, nie łapie mnie żadna handra, mimo że jest taka pogoda. Tak więc nie jest źle. Chciałam Wam pokazać moje zamówienie z Bath & Body Works. Kupiłam sobie tutaj tak dwie miniaturki. Te miniaturki akurat się opłacało zakupić, bo była promocja, że miniaturki, jeżeli się kupi za 100 zł produkty, to miniaturki są po grosiku chyba, czy po złotówce, jakoś tak, taka promocja była. Szczerze mówiąc już nie pamiętam, bo zamawiałam to 2 tygodnie. Z Bath & Body Works idą też dość długo te przesyłki, więc, ale jakoś tak, miniaturki na pewno się opłacało. Więc wzięłam sobie pierwszy raz taki mini żel do mycia. I tu mamy 88 ml i już wiem, że świetnie pachnie, bo dostałam tą przesyłkę z właśnie tym zapachem, więc no wiem, że ten zapach jest genialny, obłędny. Z innych miniaturek mam perfumy do pomieszczeń z serii Aromaterapii. Tu mam wanilię i paczulę i będę testować. Jeszcze w sumie nie wąchałam, jak to pachnie. Tutaj mam ten żel oczyszczający do rąk i jego też już miałam. Pokazywałam Wam na Instagramie i teraz jest promocja na niego, on jest za 19 zł. I to jest dość wydajny właśnie produkt i świetnie pachnie. Naprawdę to jest taki ekstra zapach i tak długo się utrzymuje na dłoniach, że naprawdę Wam polecam. Jeżeli zamawiacie na Bath & Body Works, to sprawdźcie sobie właśnie ten żel oczyszczający, bo jest genialny. No i mam tutaj jeszcze trzy mydełka. Mydełka w piance. Stałam się wielką fanką tych mydełek. Dawniej używałam takiego zwykłego mydła w żelu. Natomiast odkąd <laughs> przeszłam na właśnie mydła w piance, to te są świetne i zapachy tych mydełek są równie genialne. Po prostu tylko chce się wąchać ręce, jak się umyje tymi mydłami. I te mydła są standardowo dość drogie, bo one kosztują około 39 zł. Natomiast ja kupowałam te mydła w promocji 1 plus 1, więc no po 20 zł. Natomiast ja mam jeszcze taki trik na te mydła, dlatego że tutaj tego płynu mamy tak naprawdę, czekajcie, muszę zobaczyć, ile tego płynu, aha, no prawie 300 ml, 259 ml. I ten płyn tutaj w środku jest tak skoncentrowany, że ja po prostu dzielę sobie to opakowanie na pół. Kurczę, te myszki tutaj, muszki mi tutaj latają. Po prostu dzielę sobie ten płyn na pół. Zawsze zużyte opakowanie z tego trzymam, z tych wcześniejszych mydełek trzymam i rozdzielam sobie ten jeden płyn na dwie części do pojemności full dolewam wody, czyli odlewam sobie połowę tego płynu, do reszty dolewam wody. Natomiast tak samo intensywnie pachnie, pianka jest tak samo skoncentrowana, że wystarczy jedną pompkę, żeby domyć dłonie i żeby one pachniały, więc tak naprawdę za 10 zł macie Jakby na to nie popatrzeć, za 10 zł jest taki płyn wychodzi. Wiadomo, nie trzeba tego robić, natomiast ja wpadłam na taki pomysł, że kiedyś przez przypadek w sumie tak wzięłam i wymieszałam, bo już miałam końcówkę, więc dolałam wody. Zobaczyłam, że jak dolałam więcej wody, to tak naprawdę taki sam efekt się robi. No więc stwierdziłam, że będę z tego korzystać, więc zamawiam sobie jedną buteleczkę, a mam tak naprawdę dwa razy dłużej, bo dolewam sobie wody, tak jak wam mówię, więc też spróbujcie, zobaczycie, że to naprawdę się działa. I tutaj mam tak, ananasa, truskawki, no i brzoskwini, tak jak widzicie, tutaj mam zapach, więc no, te mydełka zawsze kupuję i ja tak średnio, tak jak Wam mówię, że z racji takiej, że sobie robię z jednego dwa, no to na około 2 miesiące mi takie trzy opakowania starczają, tak więc no, myślę, że to jest taki świetny trik na to, żeby mieć fajne rzeczy, ale żeby trochę jednak zaoszczędzić na tym, bo zazwyczaj takie droższe rzeczy są mocno skoncentrowane i uważam, że no nie trzeba, że można albo właśnie takim trikiem pół na pół to zrobić, albo no po prostu mniej używać, tak? No, natomiast tego się nie da jakby żelu wymieszać z wodą, więc no tutaj jedna pompka naprawdę wystarcza. Jeżeli chodzi o żele pod prysznic, nie pamiętam, żebym miała żele pod prysznic, więc będę testować. I tutaj mam jeszcze, no tak jak Wam mówię, z tej serii aromaterapii też nigdy nic nie miałam. Perfum do pomieszczeń też jeszcze nie miałam, więc no sprawdzę, jak to będzie pachnieć i czy to się będzie opłacać. I użyłam od razu tych perfum, żeby sprawdzić, jak to pachnie, i powiem Wam, że użyłam dwa psiki i po całym mieszkaniu się tak unosi, że trochę się musi przewietrzyć, bo jest naprawdę bardzo intensywny ten zapach, więc no jeden psik wystarczy na całe mieszkanie, tak myślę, bo no jest naprawdę intensywny. Więc tutaj mamy pojemność, tak naprawdę wydaje się to małe, ale pojemność mamy 42,5 grama. Natomiast no to jest taka, widzicie, mała buteleczka. Jednak wydaje się, że na długo będzie starczać. Tak jak mówię, jeden psik wystarczy, no bo tutaj mamy taki, wiecie, w sprayu. Więc fajnie, cieszę się bardzo. Chciałabym Wam pokazać jedną rzecz. Dlatego, że od niedawna mówiłam Wam, że właśnie... Czekajcie, bo to może źle widać, ale może tu będzie lepiej. Niedawno Wam mówiłam, że używam, no już jakiś czas temu Wam mówiłam, że używam Pod oczy kremów z Basic Lab i używam albo tego tutaj liftingujące serum pod oczy na powieki i na powieki, bądź zamiennie używam tego serum peptydowego serum pod oczy. No i słuchajcie, tych dwóch kosmetyków używałam zamiennie przez na pewno ostatnie półtora roku. Oczywiście to serum <clears throat> liftingujące wyszło niedawno, ale jak tylko wyszło, to zaczęłam go używać. I ja sobie kupuję to na Basic Lab w zestawie, dlatego że się to bardziej opłaca, czyli dwa produkty macie dużo taniej, dlatego jeden miesiąc używam takiego, drugi miesiąc takiego. I muszę Wam powiedzieć, że ja jestem bardzo zadowolona z efektu, jaki daje właśnie jakie dają te sera, bo o ile nie widzę różnicy pomiędzy tym, jeżeli bym stosowała inny kosmetyk, pod oczy oczywiście, o ile nie widzę różnicy w tym, jeżeli nie nałożę makijażu, to tak naprawdę no, nie widzę różnicy jako takiej pomiędzy różnymi produktami pod oczy, które testowałam. Natomiast jeżeli nałożę makijaż, to zazwyczaj mam taki problem, że ta skóra pod oczami tutaj mi się mocno wysusza, jeżeli mam makijaż. I to też jest niezależnie, już też przetestowałam różne korektory, pudry pod oczy i tak naprawdę jeżeli jest mało nawilżający i ujędrniający krem pod oczy nałożony, to chociaż jakiekolwiek byście te kosmetyki nie użyły, jakichkolwiek kosmetyków by się nie użyło, to i tak będą wysuszać moją okolicę pod oczami. No i tak, jakiś czas temu, ostatnio tak na pewno zauważyliście, że bardzo mocno jest, bardzo dużo informacji jest na temat marki Basic Lab. I tak jak pewnie każda firma, są produkty dobre, są produkty mniej dobre w tej marce w Basic Lab. No i są produkty dostosowane do różnych potrzeb skóry, natomiast wiadomo, że każdy jakby patrzy pod swój typ skóry i nie każdemu się sprawdzą te kosmetyki. I ostatnio pod jednym z filmów u takiej dość znanej youtuberki i dużo widzek polecało taką markę jak Skinimal i ta marka znajduje się w Naturze, drogeria Natura. I żeby nie skłamać, nie wiem, czy są inne jeszcze rzeczy z tej marki, czy tylko sera pod oczy, bo tak naprawdę no, mnie nie interesowało sera pod oczy, więc ja się tylko tym zainteresowałam z tej marki. Natomiast jakby stwierdziłam, że przetestuję. I tutaj mamy takie serum w niebieskiej takiej w niebieskim opakowaniu, ono też jest z pipetką i ono kosztuje 30 parę złotych.
Zamówiłam je miesiąc temu i powiem Wam, że żeby sprawdzić ten test, czy faktycznie to działa, używałam miesiąc. Tak jak mówię, jeżeli używa się coś krócej niż miesiąc, nie jest się w stanie wyrobić opinii na dany produkt. Więc ja używałam miesiąc, no już lekko ponad miesiąc, już tutaj używam ponad połowę tego produktu. Używam go codziennie rano i wieczór. I tu jest aktywne serum ujędrniające pod oczy i to jest kofeina 5%, kwas mlekowy rozjaśnia cienie, nawilża. I tak, sposób użycia mamy. Kilka kropel serum nanieść na dokładnie oczyszczoną skórę pod oczami, delikatnie rozprowadzić i pozostawić do wchłonięcia. Kiedy należy stosować rano lub wieczorem przed kremem pod oczy. Tutaj mamy roztwór 5% kofeiny. I o ile, tak jak mówię, moje zdanie na temat tego jest takie, że faktycznie no jest tańsze, ma tą konsystencję taką jak właśnie to serum z Basic Lab. Wydaje mi się, że coś ma tutaj jeszcze takiego bardziej, albo ma więcej tego roztworu z kofeiny, albo nie wiem jak to dokładnie w składzie, ale podobne składy miały, że jakby się nakłada i się wklepuje, to to szczypie pod oczami, ale to jest takie dosłownie 10 sekund i przechodzi to szczypanie. I później to się wchłania. No i w sumie powiedziałabym, że nic nie robi, tak naprawdę. Jeżeli się nie nałoży makijażu, to nie widać różnicy. Natomiast o ile się nałoży makijaż, no to widać tą różnicę. I wydaje mi się, i pewnie Wy też zauważyliście, że moja okolica pod oczami ostatnio jest gorsza. No i właśnie dlatego, że tutaj jest bardzo przesuszony ten obszar, gdy nałożę makijaż. Bardzo mocno mi się tutaj przesusza i on mi się mocno tutaj napina. W sensie tak wiecie, że jak mam makijaż, no to chcę go zdjąć jak najszybciej. Dlatego uważam, że to nie jest odpowiednikiem ani zamiennikiem tego sera z Basic Lab. Ja zużyję tutaj, natomiast ja już to robię w ten sposób, że ten nakładam na noc, a rano nakładam no już standardowo Basic Lab, żeby wyrównać tą skórę pod okiem, no bo przez miesiąc nieużywania Basic Lab po prostu ta skóra mi się znowu zrobiła taka mniej napięta, mniej nawilżona, więc znowu muszę odnowić tą <clears throat> skórę pod oczami. No i tak jak tutaj piszę, że trzeba też nałożyć krem pod oczy. Ja, jeżeli używam serum z marki Basic Lab, kremu pod oczy już nie używam, bo jest mi wystarczająco, no ten produkt mi na tyle wystarcza, że nie potrzebuję dodatkowo jeszcze inwestować w krem pod oczy. I tak, i pewnie zgadzam się, że trzeba by było nałożyć na serum krem pod oczy, ale ja tego nie robię i Ten produkt Skinimal testowałam pod kątem tego, jak używam Basic Lab. Natomiast tak jak mówię, no ja jestem średnio zadowolona, bo moja okolica pod oczami, jeżeli nałożę makijaż, wygląda tragicznie. I tak jak na dzień używam, jak na dzień maluję się, to nie przywiązuję do tego specjalnie uwagi i czytam, jak do Was nagrywam, ale jak idę na większe wyjście, no to muszę, ostatnio szłam, to musiałam naprawdę dużo, <clears throat> dwa razy w sumie kremowałam okolice pod oczami pod makijażem, żeby tą skórę dobrze nawilżyć i żebym nie miała właśnie takich suchych tutaj okolic, no bo to nie wygląda aż tak dobrze. Właśnie edytuję tego vloga i zobaczyłam, że nie mam zakończenia, tak więc dogrywam to teraz i kochani, dziękuję Wam bardzo za to, że oglądacie moje filmy, że przybywa Was, że jest Was coraz więcej, bardzo mi miło, bardzo się z tego cieszę. Jeżeli Wam się film spodobał, no to pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę. No i do zobaczenia, miłego dnia, kochani.